Zadanie siódme. Suma dwóch dodatnich liczb a i b jest równa czterdzieści sześć. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Po zmniejszeniu każdej z tych liczb o sześć, suma otrzymanych liczb będzie równa trzydzieści cztery. Zobaczmy, że suma tych liczb a i b to jest czterdzieści sześć. To jeżeli każdą z nich zmniejszymy, tę o sześć i tę o sześć, to ta cała suma zmniejszy się minus sześć minus sześć, czyli minus dwanaście. Widzisz, jeżeli tę liczbę zmniejszymy o sześć, tę minus sześć, to zmniejszy się czterdzieści sześć o dwanaście, czyli otrzymamy trzydzieści cztery. Więc zaznaczamy tutaj zdanie prawdziwe. Drugie zdanie. Po zwiększeniu każdej z tych liczb o połowę, suma otrzymanych liczb będzie równa sześćdziesiąt dziewięć. Zapiszmy jeszcze raz sumę czterdzieści sześć. I teraz, jeżeli tę liczbę zmniejszymy o połowę i tę liczbę zmniejszymy o połowę, no to przecież ta suma <laughs> zmniejszy się o połowę. Więc zapiszmy, że jedna druga A plus jedna druga B to jest połowa czterdzieści sześć, czyli dwadzieścia trzy. No ale przecież my e, chcemy do tej sumy dodać połowę tej sumy, czyli e, półtora A dodać półtora B to jest czterdzieści sześć <laughs> dodać dwadzieścia trzy. Trzeba dodać te oto wartości. No i otrzymujemy wynik sześćdziesiąt dziewięć, czyli tutaj również mamy prawdę.